Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przed nami misja siódma. Jak widzicie, jesteśmy teraz na neutralnym terytorium, a to dlatego, że te ziemie należą do mało znanego Lorda Manikina, który w sumie nie wiem, kim on tam jest, ale mniejsza. Skoro już patrzymy na tą mapkę, omówmy może sobie wszystkich tyranów. Szczura, jak widzicie, już prawie rozwaliłem. No i tak, miałem opowiedzieć, kim jest szczur. Szczur to generalnie, gdy się urodził, to... Chociaż nie, to żebym z wieprzem nie pomylił. Wieprz jak się urodził, to był tak odrażający, że go rodzice wyrzucili, w ogóle go szturchali go kijem przez miesiąc, bo nie wiedzieli, co to jest. Jeżeli chodzi o szczura, to przez chwilę się chyba rodzice nim zajmowali, później go wypieprzyli na śmietnik i stąd się tam wziął przydomek szczura, zawsze wygrzebywał ze śmietnika. Jeżeli chodzi o węża, no to jego akurat dosyć szanuję, on jest bogaty, ściąga podatki, no jest generalnie dosyć ostry, aczkolwiek nienawidzę go za to, że jest strasznie taki, nie wiem, zdradziecki. Tak, o czym się niedługo przekonamy. Dlaczego? No ale poza tym wąż zwany Duke'em Balgardem, czy jakoś tak się to czyta, no jest generalnie fajną postacią. I wilk też jest zajebisty, ale ja go nienawidzę, bo gdy miałem 17 lat, to mi zabił ojca, a na 18 miałem dostać od niego dużo złota. No. Gdyby go zabił rok później, to spoko, a tak to nie, to ja muszę się zemścić. No. No i tyle chyba. O wieprzu więcej później. W tym momencie przechodzimy do misji siódmej. Przełamane oblężenie.
Zanucę wam piosenkę z odległej przeszłości o kłamstwie i zdradzie płynącej z ust.
Nope. Dobra. O, wilk.
TUC. Musisz się zająć Lordem Manikinem.
Nie, nie zajmę się Lordem Manikinem, bo ja go obronię.
Lord Manikin został zaatakowany. Musimy uczynić wszystko, aby jego ziemie nie wpadły w ręce wroga.
Tak? Mhm.
Popłyniesz tam łodzią z oddziałem włóczników i poprowadzisz wojska lorda do zwycięstwa. Jeśli odniesiemy sukces, być może zachęci to innych możnych do wypowiedzenia wojny ciemięzcom.
No, ciemięscy, czyli oczywiście szczur, wąż, wieprz i wilk. Oni są tam takimi tyranami głównymi, którzy zapanowali nad tymi ziemiami. Król w ogóle, prawowity król się dostał do niewoli, albo dopiero dostanie. Nie jestem pewien, nie pamiętam. No, generalnie ciekawe rzeczy się dzieją. Dostałem włóczników, żałosna jednostka, ale są przydatni do spychania drabin z murów.
No nic, przechodzimy do misji.
Zamek jest atakowany! Szybko! Rozkaż ludziom, aby zajęli pozycję na murach!
Czy ja tu widzę to, co wy widzicie? Czy to jest piwo, chmiel, skład zapasów i pszenica. No mniejsza, jakiś tam bóg, który na pewno zaraz się ogarnie. Co?
Możesz na nas liczyć.
Was od razu tutaj poproszę. No strzel. Strzel. Dobrze, uciekaj.
Już tam zmierzamy. Ruszamy na
Dobra, i tyle. Jeżeli chodzi o to, to mi tu niepotrzebne w tym miejscu w ogóle. Uła.
Jakieś polecenia?
A od razu do łuków ze dwa więcej. Jakiś domek. Do drewna jeszcze może z jedno się może przydać. Co by tu? Kamieniołom? Nie, ale woła na pewno. Pszenicy niekoniecznie, ale do chlebka koniecznie. I tyle.
Potrzeba nam nowych
To jest dziwne właśnie, że ta mała brama tu jest, a mimo to ma ona tyle życia, co ta duża. No ale spoko.
Potrzeba nam nowych
Mi to jakoś nie przeszkadza. Wpierdalać się. Kurwa, wszyscy się wpierdalać.
Wyruszamy.
Włócznicy też.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Jeny, jeny.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
O kurwa.
Jakieś polecenia?
Na mury.
Czekamy na rozkazy.
Dobra. O fuck, tutaj z tej strony przejdą. Nie no. O, o, o.
Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd!
Dobrze, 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 blokować ich.
Odpychać ich szybciej.
No tutaj początek jest dosyć ciekawy. Nie jestem pewien, ale chyba na każdym poziomie trudności ten pierwszy atak jest tak samo duży. Mogę się mylić, nie pamiętam.
Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd!
Chyba mniejsze są jednak na innych. O, tutaj się już przedarli.
Dokąd tym razem to nie będzie?
Trzeba szybko do lorda. Zaraz będzie wróg przerwał nasze mury.
Przerwał nasze mury.
Oczywiście.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
No ale... Już jest koniec. Jeszcze nie. W sumie to zablokuję mu teraz tak chamsko.
Do włóczników mam chociaż jeden?
Wróg został pokonany.
Nie. Jeden budynek do włóczników się może przydać. Na bardzo trudnym. Mimo wszystko. Mimo tego, że oni są dosyć żałośni. No i dobra. Tyle. Grubsze mury.
Możesz na nas liczyć.
To jest dobry deal, że nie trzeba ich na piąstkę ustawiać, żeby podbiegali do tych drabin. Sami będą wbiegać.
Mój łuk będzie ci służył. Panie! Jakieś polecenia?
Ten mur można zostawić, bo jak on będzie budował maszyny oblężnicze, to będzie nawalał w tą właśnie w palisady zamiast w te mury. Dzięki czemu to jest no, bardzo, bardzo przydatne, bardzo pomocna jest ta palisada.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Hajs się nie zgadza.
Już tam zmierzamy. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Tracimy trochę pieniędzy.
Jeszcze z jednego byczka widzę trzeba. I w razie czego bliżej tutaj do pszenicy.
Potrzeba drewna.
Dziwne w ogóle, że na tym piasku można, ale dobra. Mniejsza. No, z jedno wystarczy. Dosyć blisko jest. Okej.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jak prędkość? Na maks. Okej. No to czekamy na rozwój wydarzeń.
Lud czci twoją osobę, panie. Złoto wpływa do naszego skarbca. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Łuk będzie ci służył. Czekamy na rozkazy. Mój panie. Jakieś polecenia?
No, ataki będą napierały tylko i wyłącznie z tej strony. Wydaje mi się, że od tej misji chyba właśnie ataki zawsze będą tylko i wyłącznie z jednej strony szły już na każdej kolejnej mapie. Niech no pomyślę.
Tak. Tylko i wyłącznie na misji szóstej były 3 tabliczki ustawione. A i tak ataki szły mi z jednej strony. Więc... Nieważne.
Nie można tutaj tego zbudować, panie.
Spierdalać. A, domki, domki.
Potrzebujemy więcej drewna.
Super. Tylko pszenicę tutaj mogę robić. Nie ma problemu. No.
Znowu ty? Jak się tu dostałeś bez mojej wiedzy? Nieważne. Zaraz wysyłam wojska, żeby się z tobą rozprawiły raz na zawsze.
Przykro mi, szczurze.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Powinieneś raczej wrócić na swoje stare śmieci.
Ruszamy natychmiast.
Wydaje mi się, że tam wiodłeś lepsze życie.
Możesz na nas liczyć.
Przynajmniej żyłeś, a teraz spotkałeś mnie
Dokąd tym razem?
Wojska szczura atakują.
i zginiesz. No to jak widać, ataki są całkiem sensowne na tej misji. No. I to jest pierwszy, nie licząc tego, co był na samym początku. I 5 katapult.
Czekamy na rozkazy. Tak?
Jakoś mnie to nie boli.
Wyruszamy. Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Łucznicy w gotowości.
Łocie pierdolony, gdzie on strzela? Ojej. Ojojoj.
Podpytać ich szybciej.
Mhm. Generalnie oblężenie jest całkiem dobrze z jego strony zrealizowane. Znaczy ja bym najpierw strzelał katapultami tak długo, ażby mi się w nich kamień skończył. Generalnie taką armią spokojnie mógłbym się przebić przez takie coś.
Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd!
No ale
Czekamy na rozkazy.
bot ma problemy. W sumie wszystko naraz wywalił, to dobrze, bo mnie to zawsze dziwiło, że zawsze takimi grupkami niepotrzebnie atakował, a tutaj wszystko naraz wziął. Było dosyć, dosyć, dosyć. No palisada już prawie zniszczona, będzie trzeba ją później trochę odnowić.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
W tym miejscu mur mi nie jest potrzebny tak naprawdę. Oj, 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 trochę za dużo. Tutaj tak, tak i tak.
Dobra i tyle.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Oczywiście teraz będą się mnożyć. O, 11.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? No to w drogę.
3, 8. No jak stają jeden na drugim.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Przepychają się, żeby te drabiny
Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy.
przepchnąć. Zrzucić, przewrócić. Czy ja tu mogę? Dwa? Mogę. To zrobię to tylko i wyłącznie po to, żeby był daszek. Daszki są zajebiste. Skośne.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni. Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Dobra. Przede wszystkim tutaj trzeba trochę więcej. Tutaj niech sobie strzela. Tutaj. A trochę drewna muszę też sobie zostawić. Uuu. Mąka zeszła. Drewno jeszcze jest, dobra. Czy ty
Dzień dobry, wasza wysokość.
idziesz rąbać drewno stąd? Czy tak mi się wydaje?
Dzień dobry, wasza wysokość.
Dobra, jebać to. Niech idzie rąbać jak chce. Czy to miejsce wygląda mi trochę na spaloną ziemię? Nie, wydawało mi się.
Wiadomość od szczura. Ach tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną.
Z całą pewnością.
Potrzeba nam broni, ser.
Dokąd tym razem?
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Gdzie mam wojska? 42 łuczników. Najbardziej okej.
Będzie ci służył.
To ja w sumie mógłbym nawet te kamienne mury dać. Ja już nic z kamieniem robić nie będę.
Wojska szczura atakują.
Może wygląda to trochę marnotrawnie, ale na cholerę mi ten kamień jeszcze ciągle donoszą. I targowiska nie mam, więc nie sprzedam.
Czekamy na rozkazy, panie.
A kamienne mury się utrzymają tam dużo dłużej. Znowu 5 katapult. I sporo łuczników. Gdyby najpierw tak zaatakował tymi, znaczy w sumie to na raz jakoś tak. Bo moi łucznicy zawsze najpierw fokusują wrogich łuczników, więc gdyby jednocześnie włócznikami łucznikami zaatakował, to by włócznicy spokojnie zdążyli podbić do murów.
Odpychać ich szybciej.
Mimo tego tutaj mnie trafił, kurde, tą katapultą. W ogóle jak on strzela. To jest niesamowite po prostu, jak on... What the fuck?
Czekamy na rozkazy. Trzeba nam broni, ser.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Powiedz tylko, co mam zrobić.
Myślę, że jednak troszeczkę przyciszę tą muzyczkę. No. Myślę, że większej różnicy nie ma, ale bardziej ściszać nie będę.
Czekamy na rozkaz. Trzeba nam czekamy na rozkaz. Możesz na nas. Czci twoją osobę.
A to już jest ostatni atak.
Odparliśmy ataki wroga.
Jaka faza. Ja nie mogę. No nic, panie szczurze. Panie Duke'u de Pus. Iść pucować buty komuś. Gryzoniu jeden ty.
Wiadomość od szczura. Znów to samo.
No.
Nie do wiary. Po prostu otaczają mnie sami idioci. Jak to możliwe, że ty pobiłeś moje wojska?
Pojęcia nie mam.
Jesteśmy zwycięzcami.
W piciu też był z niego kiepski zawodnik. Tylko później nie pamiętam, co się działo. Może dlatego mnie tak nie lubi, może ja coś odwaliłem. Nie pamiętam. No nic.
Muszę przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem.
Tak, tak, panie Duke'u Balagard, jesteś pod ogromnym wrażeniem, ty szmato pierdolona i tak cię rozpierdolę. Ty ścierwo jedne. Okej. W tym momencie, jak widzicie, nie przejąłem żadnego tam państewka szczura, bo było to neutralne, więc zagarnąłem sobie ziemię Lorda Manikina. Tak na dobrą sprawę. Teraz będę przejmował szczura, które graniczą z ziemiami węża oraz wieprza, jednakże to, że graniczą z wieprzem, to nic nie znaczy. Natomiast z wężem to już tak. A ja póki co, drodzy widzowie, żegnam się z wami. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.